Cześć siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Kondi, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Jak widzicie, dzisiaj zagramy sobie Fortnite'a. Fortnite, Fortnite, czyli gra dla prawdziwych mężczyzn, moi drodzy. Jest nowy sezon, sezon czwarty rozdziału trzeciego, yy, coś co kociaki lubią najbardziej. Mm, wszyscy mówią, że ten sezon też będzie taki sam chujowy jak kurwa sezon trzeci. Ale to się zobaczy, moi drodzy. Yy, wydaje mi się, że ten sezon będzie taki... To będzie taki właśnie wprowadzenie do czegoś takiego wow.
Nice.
Że już następny sezon, czyli ten już taki bardziej świąteczny, to już będzie taki wow. Ale ten też będzie naprawdę też wow, więc... Więc y, lecimy z tą całą gierką Fortnite'a. Wydaje mi się, że zagram sobie jedną lub dwie gierki, y, bo chciałem po prostu wam pokazać, jak ten cały nowy sezon wygląda. Y, Fortnite'a dawno na moim kanale nie było, a też y, wydaje mi się, że fajnie tak jest raz na jakiś ruski rok, raz na jakiś czas pograć sobie tutaj y, jakieś rundki. Jak widzicie, nie wiem, czy sobie przypadkiem zagra czy zagram sobie tutaj normalnie y, Battle Royale, czy, czy, czy jakiś inny tryb. Mm, to się jeszcze zobaczy, bo tu chyba jeszcze można nadal grać, tak mi się wydaje, jak dobrze pamiętam. Można grać te o takie jakieś tam punkty, czy o coś, czy, czy nie, czy ja jestem zjebany? Eee, no chyba już nie możesz. Nie wiem, bo kiedyś tu były pucharki jakieś. No, karnet bojowy tu mamy tak jak zwykle było, zdobywa się karnet bojowy, czyli nadal to samo, a czy wszystko się nagrywa tutaj? Eee, tak, nagrywa się. O kurwa, za mnie pesk! Cyfryzacja, co jest grane? Dobra, e, tak to właśnie wygląda, jakichś tutaj zmian większych nie było. Mm, czy ja coś tu mam sobie ogarnąć? Nie, ciebie se kurwa wyjeję, bo ty skrzypisz jak stara dziwka. Strze- szczerze, no kurwa wypierdalam ciebie stąd. E, dam sobie, no, niech będzie zwykła deska, bo ja lubię tą deską grać. Dobra, więc lecimy sobie, moi drodzy, z gierką. E, zrobię cięcie, e, no i w sumie tyle, więc widzimy się zaraz. Dobrze, moi drodzy, jak widzicie, lecimy sobie tu już pięknym autobusikiem. E, nie dzwoń do mnie, chłopie, o chuj ci chodzi. Dobra, za mnie, cicho bądź, cicho, cicho. Dobra, lecimy, wydaje mi się, że, ja nie wiem, co tu w ogóle jest, ale wydaje mi się, że polecimy sobie na lepki lasek, zobaczymy, jak tu będzie. Gościu, za mnie ten pysk! Lepki lasek sobie polecimy, bo tu zawsze sobie lubiałem, e, znaczy lubiłem, e, lubiłem sobie tutaj latać, więc... Więc polecimy sobie tutaj właśnie. E, chciałem wam jeszcze tak ogólnie dopowiedzieć, że, że zostawcie łapkę w górę, bo zapomniałem wam o tym powiedzieć, a to jest mega ważne. Jeśli sądzicie, że Fortnite jest grą dla prawdziwych mężczyzn, no to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję zostawcie. Eee, nie będę w tym odcinku mówił, kto zostawił subskrypcję, ale wejdźcie sobie na następny odcinek lub w sensie następny nie możecie wejść. Wejdźcie sobie na poprzedni odcinek i wiecie, co musicie zrobić, żeby się pojawić w następnym odcinku, zostawić subika, wtedy się pojawicie. E, wpadajcie na streamy na Twitchu, Twitch slash Kondi, codziennie stream o godzinie dwudziestej.
I na Twittera to jest Kondic już, moi drodzy. Dobra, lecimy sobie, jak widzicie, e, dzisiaj w odcinku taka sama kamerka, jaka była w odcinku z C S A, więc mam nadzieję, że wam to się, że wam to się podoba, taka kamerka, bo odcinek z C S A zrobił całkiem git wyświetlenia, wam powiem. Więc, więc, więc naprawdę bardzo... Wypierdalaj! To kim ty jesteś, kurwa, John Cena? Dobra, zabity.
Nice.
I ja pierdolę. Naprawdę, powiem wam, że to było niezłe. Ty, kurwa, mistrzu, kurwa, głaco, ogarnij się. Dobra, moi drodzy. E, czy ma, jesteśmy tu w strefie? Ogólnie tutaj takie rzeczy wprowadzili, że... O kurwa, nie ma maców. Zostaw mnie! Kurwa, lamusie jebany. Zostawcie mnie, kurwy! No ja pierdolę, kolejne, kurwa, jakieś gówno. Ja pierdolę, moi drodzy. Te kurwy mnie cały czas prześladują tutaj. Zostawcie mnie i moją rodzinę. Dobra, wiecie co, moi drodzy, ja stąd się chyba wycofam, bo ja nie widzę w ogóle przyszłości tutaj, kurwa, w tym, w tej walce tutaj z tymi wszystkimi pojebami, bo to są jakieś tryhardy po prostu, więc sobie spierdalam stąd, idziemy gdzieś dalej. Chciałem wam ogólnie powiedzieć, że naprawdę wprowadzili jak na nowy sezon, mogli się bardziej postarać, ale nie jest najgorzej. Też są jakieś tam nowe rzeczy fajne. Zaraz wam to wszystko pokażę, bo pewnie też jesteście ciekawi, co te właśnie nowe rzeczy wprowadzają, co to, co to są za nowości i jak one będą urozmaicały nam rozgrywkę tutaj w tym Fortnite, bo pewnie weszliście na ten filmik, żeby sprawdzić, jak wasza ukochana gra się zmieniła. No ja sądzę, że gra się zmieniła, no kurwa, no tak, tak, tak. Mogli się bardziej postarać, szczerze. Te kurwy z Epika. Przepraszam, nie chciałem tak powiedzieć. Dobra, lecimy. Eee, co chciałem wam powiedzieć? Chyba nic, kurwa. Dobra, muszę tu sobie tą rozgrywkę tutaj... No muszę to wygrywać, bo kurwa ja nie chcę przegrać, wiecie o co chodzi. Dobra, lecimy tutaj sobie dalej. Tu kurwa jakiś Żabson. Żabson, ty chuju. Chujowe koncerty gra z Mali... Z, kurwa, znaczy chujową piosenkę zrobiłeś, zrobiłeś z Malikiem, to kurwa co się teraz dziwić, że musisz w Fortnite napierdalać. Żabson chuju. Dobra, pozbieram trochę maców, bo no gram tu z budowaniem, więc macy będą mi przydatne cały czas. Dobra, zbieramy macsiki. I ogólnie też chciałem wam powiedzieć, że po tym odcinku, jak ten odcinek skończę nagrywać, zaczyna się streamek, więc, więc wpadajcie na streamka, moi drodzy, bo, bo naprawdę jest bardzo fajnie na streamkach. Eee, dobra, czy mam wszystko przeładowane?
Bo się czasami boję o to, że no po prostu zacznę strzelać i kurwa się okaże, że nie będę miał naboi, no i będzie chujowo. Dobra. Tu gdzieś jest zrzut. Oj, przepraszam.
O kurwa!
Albo sobie zajarał kiepa. No ale kurwa, no niestety nie mam, niestety nie mam co zrobić. Tu ktoś chyba był, jest jakiś kurwa pener. Co to ma kurwa za rozrzut?
What? What the fuck?
Co to jest kurwa za broń? O kurwa, dobra. To nie jest dla mnie, to nie jest kurwa dla mnie. Spierdalamy, spierdalamy stąd. Co, co, co jest z tą grą nie halo? Ludziska, kurwa. Ja rozumiem, że nie wiem, jakieś zmiany, coś. Ale to już jest lekka przesada. Jakiś kurwa kryształ? Co my jesteśmy kurwa... W, nie wiem, kurwa, na jakiejś... Jakiejś kurwa ćpalni, żeby kryształ brać tutaj? Dobra. Lecimy, co my tu mamy? O, fajna broń, no to... Ktoś tu jest? Halo, zostawcie mnie. Dobra, spoko. O, i to są te nowe skrzynki. Chyba czy tu będzie ten... Nie mamy tego na razie. Dobra, nie mamy. Czyli no, szczerze, no chciałem, żeby to było, ale dobra. Bo jest takie coś, że możemy się zamienić w taką plazmę jakby, no to jest też trochę tak kurwa... Yy, powiem wam, że kurwa pewnie nie, nie, nie wierzycie mi, że się można zamienić w plazmę, ale zaraz to zobaczycie, moi drodzy, zaraz to zobaczycie. Dobra, nie, bo po co mi są dwie snajperki? A po co mi są dwie snajperki? Ja nie wiem. Dobra. Coś tu mamy ogólnie? Nie, nic, nic, nic nie mamy w sumie. Ja się boję tam do tego gościa. W sumie, kurwa, chodźmy tam do śmiecia. Tu jest ten zrzut, dobra. Ale nikt go nie wziął, tak teraz widzę sobie. Więc on może nam, nam, nam tutaj dać jakieś fajne itemasy, więc sobie podejdziemy tutaj. Para, para, pa, pa. Wydaje mi się, że zagram jedną tutaj rundkę. Yy, I odcinek będzie taki właśnie średnio, średnio długi. Czyli tak nie będę go jakoś zbytnio ciął, więc będzie mógł mieć tak, nie wiem, kurwa, z ile. Chujowo to postawiłem, wiem. Yy, no tak będzie mógł mieć pewnie z dwadzieścia minut. dwadzieścia plus na maksie, naprawdę, bo też nie chcę odcinku zbytnio długich robić, bo każdy wie, że, że to oglądanie czasami też jest kurwa takie to niezbyt ciekawe. Zależy, co się dzieje na odcinku. Jak na przykład tutaj we Fortnite'iszu, w moim odcinku dzieje się dużo, no to kurwa, luz blues. Dobra, lecimy sobie tak, zobaczymy, czy, czy my tu kogoś mamy. Co tu się w ogóle dzieje? I co, oni, oni się tutaj nor- normalnie strzelają? O kurwa, nie trafiłem. Nie trafiłem, chłopa, chodź tu, kurwo.
Dobra, jest, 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 kurwa! Dobra, dał się, to sobie wypierdolimy, bo to mi w ogóle nie jest potrzebne tutaj w sumie. Tak szczerze. Dobra. Co to kurwa jest? Coś, coś mi za oknem, jakby kurwa jakiś samolot leciał. Dobra, chuj z tym. W ogóle w tym miejscu chmurne kamienice. Czemu on po sami sama idzie? Kurwa, dzikor. Można na, nadal na nich jeździć? Można, dobra, zajebiście. W tym miejscu e, jest miasto, które kurwa lata. Lecimy tam, moi drodzy, ja wam to pokażę, bo jesteście pewnie też ciekawi, jak takie owe miasto wygląda. E, aha, bo ten wskaźnik tam dałem. Spoko, to lecimy tam, bo chciałbym wam pokazać, czy ono nadal lata, to miasto. Tak, nadal lata. E, może zdążę, żeby... Otóż gościu, kurwa, dobra. Cyk, kurwa, na wieprzu lecimy z frajerami, kurwa, dawaj wieprzek, lecimy. No. I to wam właśnie to miasto chciałbym wam pokazać, jak ono tutaj wygląda całe. O kurwa, nie tędy, nie tędy droga, moi drodzy. Dobra, sprawdzamy, czy tędy mi się uda doskoczyć. Kurwa, dobra. Jest, kurwa, rozwalony kolejny lamus. Widzicie to, moi drodzy? I to jest właśnie... I, to, i tym się charakteryzuje porządna gierka, kurwa. Lecimy na dziku. No i mamy... Czekaj, jak stąd zeskoczyć? Aha, tak, dobra. Ej, gdzie idziesz, kurwa, dzikur? Dobra, sobie wypierdolimy. Chodź, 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 chodź. Bo stąd się fajnie gra, bo tu, kurwa, można taki... Taki efekt zaskoczenia zrobić i oni nie wiedzą, o co chodzi. Naprawdę wam powiem, że też ciekawe. Dajcie znać w komentarzach, w komentarzu, w komentarzach, e, czy chcecie mieć jakąś muzykę w tle i czy chcecie więcej odcinków ze Fortnite. Dobra, lecimy, lecimy. Kurwa. W ogóle trochę gra grafika mi się zepsuła, tak mi się wydaje. W sensie zepsuła. E, coś mi się zrestartowało z gierką i, i, i ta grafika trochę wydaje mi się, że jest inna. I tu nie chodzi mi o to, że jest gorsza, bo gorsza nie jest. Chodzi mi właśnie o to, że się zmieniła lekko. I teraz właśnie jest pytanie, czy na gorszą, czy na lepszą. Wydaje mi się, że, że dla tych, którzy, dla których grafika powinna być ładniejsza i taka bardziej efektywniejsza, efekto, efektowniej, a jeden chuj, no żeby po prostu była bardziej szczegółowa. To wydaje mi się, że na plus mi się zrobiła, bo kiedyś grałem z taką chujową grafiką, a teraz w sumie trochę inaczej jest. Dobra, lecimy! Kurwa. No w sumie chciałem wam pokazać głównie to miasto, jak ono wygląda. No i chyba wam tu już pokazałem dokładnie. No miasto jak miasto, tylko że to jest sobie lata, kurde. No i to jest właśnie różnica pomiędzy tym, jak, jak to kiedyś było, bo pewnie graliście we Fortnite, to wiecie, że to miasto kiedyś nie latało i one cały czas było na ziemi, a teraz jest u góry, więc...
Więc pewnie wiecie, o co mi chodzi, moi drodzy. Dobra, mm, to w sumie nie jest mi potrzebne. A czy fioletowe przypadkiem nie jest lepsze? Chyba jest lepsze, mi się wydaje. Zaraz zejdziemy sobie w dół, bo... Czy jest tu mój dzik? No jest, czeka Pab- Juan Pablito, kurwa, Pablo Tybori. Dawaj, Pablo Tybori, bieg biegniemy sobie gdzieś. Mm, teraz jest pytanie, gdzie my chcemy, kurwa, pójść tutaj z moim, moim dzikusem? Zostało trzynaście osób, kurwa. No powiem wam, że, że nie jest źle. Gierka idzie fajnie, się zapowiada. Już część tutaj pokazałem części graczom, części graczy, części gra... Kurwa, jeden chuj, pokazałem tym frajerom, jak się gra. No. Stoimy sobie gdzieś może tutaj i sobie zobaczymy, gdzie tu wszyscy są, kurwa. Tylko musimy tutaj dzika chronić, żeby dzik był cały czas ze mną, bo z dzikiem wydaje mi się, że będzie o wiele łatwiej i, i, i on niech się zregeneruje, chłop. Ocalenie, dobra, zajebiście, ja jestem ocalały. dziesięć osób zostało, tylko dziesięć osób, moi drodzy. Czy to będzie wygrana gierka? Czyżby tak było? Kurwa, fajnie by było. Tylko kurwa, teraz tak trochę pizdowato gram, bo się kampię. A, no, ty kurwa idziesz, grubasie, czy nie? Śmieciu. Halo! Kurwa! Grubas jebany. Nie chce mu się chodzić, kurwa. Co on sobie myśli? Co, że on jest kurwa jak kobieta, że nic nie musi robić, czy co? Dobra, moi drodzy, ale patrzcie! I patrzcie, tu strefa, co nie? Gdzieś tam się strzelają. Pójdę sobie tu. Wolałbym, żeby tutaj dzik ze mną poszedł, ale dobra, niech... Chuj, niech stracę. Co się stało? Coś tutaj się dzieje. W ogóle chciałem wam pokazać, jak ta plazma wygląda. Kurwa, zjebałem. Czemu tej plazmy nie ma? A, dobra, chuj, najwyżej pokażę wam w innym odcinku. Dajcie znać w komentarzach, w komentarzu, czy chcecie, żebym wam pokazał, jak ta plazma wygląda, bo pewnie jesteście ciekawi, jak to wygląda, bo teraz wam nie pokazałem w sumie, ale mam nadzieję, że i tak jakąś tam część tego sezonu wam pokazałem. W sumie, no kurwa, to się zbytnio nie różni. I patrzcie, to jest to? Patrzcie! Widzicie?
O kurwa!
I normalnie się zamieniam w plazmę. I jak jestem plazmą, to, to ja mogę przenikać przez różne rzeczy, ale ty, teraz nie mogę, bo przez kamienie się nie da niestety. No nie da się. Czekajcie, to sobie wyjebię i sobie wezmę to. E, na przykład, widzicie, teraz jestem taki kurwa srebrny, srebrny jestem. Więc i na przykład teraz robię sobie tak i będę mógł wejść w ten domek, normalnie na luzaku. Po co nie? Patrzcie. Widzicie? Widzicie? Patrzcie. I teraz, teraz na przykład tu. Ej, co jest kurwa? Widzieliście? Widzieliście? I teraz bez tego normalnie mogę przechodzić, tylko to zależy, bo to właśnie ściana musi być takiego właśnie koloru i ona musi być już zmodyfikowana. Kurwa, jakiś gościu to jest.
Tam jest gościu. Kurwa, co ja zrobiłem? Jaki ja jestem głupi! Z jednym strzałem z pompy? Kurwa! Dobra, moi drodzy, no kurwa, co ja mam wam powiedzieć? W tym odcinku to było na tyle, nie chcę jakby zbytnio przedłużać, ale no kurwa, mi się wydaje, że oni tak nie powinni robić, że to już było akurat kurwa niesprawiedliwe i to w chuj. No co ja mam powiedzieć, kurwa? Poziomu niestety nie udało mi się wbić żadnego większego. Eee, zero gwiazdek, więc kurwa nic wam tu nie pokażę, ale mam nadzieję, że wam w sposób spoko pokazałem też, jak, jak ta plazma działa, bo wydaje mi się, że tu plazma to jest właśnie taka e, największa zmiana, więc jeśli chcecie więcej odcinków ze Fortnite'a, z tej męskiej gry na moim kanale, wstawcie łapkę w górę, subskrybujcie, wpadajcie na Twitcha, Twitch slash Kondi, na Twittera, to jest Kondycjusz. W tym odcinku to było na tyle. E, jeśli mnie lubicie i chcecie, żebym wbił tysiąc subów, to zostawcie suba. Dzięki, naprawdę, poproszę bardzo was o to. No to kuła.